Laudetur Jezus Chrystus. Pamiętam przełom marca i kwietnia 2005 roku. Kilka dni przed śmiercią Jana Pawła II. Zapowiedzieliśmy, że w piątek wieczorem będzie msza święta w intencji Ojca Świętego. Będziemy prosić dla niego o siły, o zdrowie, ale zmieniliśmy intencję. Gdy rozpoczynałem sprawowanie tej przenajświętszej ofiary, wypowiedziałem słowa: niech się stanie wola Pana Boga. Być może On pragnie, żebyśmy pomodlili się o szczęśliwą śmierć, o Boże przejście na tamten świat. Dzień później Jan Paweł II odszedł. Pamiętam też, to był rok 1995, odchodzenie mojej świętej pamięci już babci. W pewnym momencie na spotkaniu wspólnoty, w której byłem, wypowiedziałem głośno modlitwę, a było to na kilka tygodni przed jej śmiercią. Panie Boże, pobłogosław mojej babci, jeżeli to jest lepsze dla Ciebie, dla niej, to proszę Ciebie, żeby pięknie umarła. Ja byłem nastolatkiem, pięknie umarła, czyli odeszła w Tobie, dla Ciebie i z Tobą na tamten świat. Ufam, że do lepszej części wieczności, czyli do życia, a nie ku śmierci. Czy mogę się modlić o śmierć? Katolickie myślenie nawet nie tyle dopuszcza taką opcję, co nawet do niej zachęca. Ja wiele razy, ale dopiero jako proboszcz, chyba nigdy tego nie robiłem jako wikariusz, modlę się w następujący sposób. Bardzo często robię to na drodze krzyżowej, gdy rozważamy 13. stację, kiedy Pan Jezus, a w zasadzie Jego ciało, jest składane do grobu. Wówczas wypowiadam intencję: módlmy się o Bożą śmierć dla nas tu obecnych, a szczególnie za pierwszą osobę spośród nas, która umrze. Taką samą intencję wypowiadam na przykład w czas zaduszny, czy przy okazji uroczystości Wszystkich Świętych. I jeszcze inne okoliczności powodują, że ze mnie ta modlitwa wychodzi. Nie jeden raz mówiłem na kazaniu moim parafianom, marzę o tym, żeby przy mojej śmierci byli ludzie, którzy będą się za mnie modlili, ale będą się modlili, prosząc Pana Boga o wypełnienie Jego woli. Bo przecież my, chrześcijanie, katolicy, kiedy się modlimy, to modlitwy nie traktujemy jak, przepraszam teraz za to wyrażenie, ale koncertu życzeń.
Katechizm Kościoła katolickiego podpowiada nam, że najpierw powinienem modlić się o chwałę Bożą, a jeżeli modlę się o jakieś dobra doczesne, to tylko wówczas, Panie Boże, daj mi te dobra doczesne, jeżeli one wypełnią chwałę Bożą. Masz prawo powiedzieć nie i to jest też Twoja odpowiedź. Dobra doczesne, o które się modlę, czy to jest zdrowie, czy to jest uzdrowienie, czy to jest radość typowo ziemska. Panie Boże, nie dawaj mi tego, jeżeli nie będzie z tego większej Bożej chwały, albo jeżeli ta sprawa mogłaby spowodować moje nieszczęście duchowe, nieszczęście mojej duszy. Codziennie na końcu komplety wypowiadamy takie zdanie: noc spokojną i śmierć szczęśliwą. Niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Modlitwa o szczęśliwą śmierć jest powinnością katolika. Ale to nie oznacza, że katolik życzy komuś śmierci. Nic z tego. Kiedy myślimy po katolicku, to się tym nie gorszymy, nie oburzamy. Pamiętacie, jak Pan Jezus w Ogrójcu oczywiście po ludzku bał się śmierci. Kto z nas nie będzie się lękał przed odchodzeniem, nawet jeżeli będziemy pojednani z Panem Bogiem, nawet jeżeli będziemy wiedzieli, że na nas już pora, że w zasadzie przedłużanie nam w wymiarze ziemskim życia to wkraczanie na teren uporczywej terapii. W pewnym momencie człowiek ma ochotę powiedzieć: pozwólcie mi odejść. Niech niczyj egoizm nie trzyma mnie tutaj na ziemi, niech się wypełnia wola Boża. Kiedy Pan Jezus w Getsemani bał się po ludzku śmierci, krwawił, pot z niego kapał, ale mówił: jeżeli chcesz, Ojcze, odbierz ode mnie ten kielich, ale niech się spełni Twoja wola. Biorę ten kielich. Chcę dokładnie zrobić to, czego Ty pragniesz. No ja sobie nie wyobrażam, żeby intencje Piotra, Jakuba i Jana, którzy zresztą posnęli w Ogrójcu, były: Boże, daj jeszcze dłuższe życie Jezusowi, żeby On był z nami, przywróć Mu zdrowie, spraw, żeby ludzie zrozumieli, jaki to jest wspaniały człowiek. No nie. Przepraszam, że mówię to w taki sposób, ale odnoszę wrażenie, że niektórzy katolicy się bardzo pogubili i modlitwę traktują jak Jakby Pan Bóg miał spełniać moje oczekiwania. Też mi się podoba taka definicja modlitwa. Jest ich wiele, że modlitwa to jest taka przestrzeń, gdzie ja się uczę takiej relacji, jaką miał Syn Boży ze swoim Ojcem. Fantastyczne stwierdzenie. Czyli ja się modlę, nie prosząc o to, żeby mi się powiodło jutro i pojutrze. Nie, jeżeli, Panie Boże, pragniesz mi to dać, to mi to daj. Ale tak naprawdę na modlitwie staję się takim dzieckiem, jakim dzieckiem dla Ciebie, Boże Ojcze, jest Syn Boży, Jezus Chrystus. Dla mnie to jest fantastyczna definicja modlitwy. Przyznam, że się mocno zasmuciłem, gdy przeczytałem czy usłyszałem, jak wielu katolików nawet za bluźnierstwo uważa prośbę za papieża Franciszka o to, żeby wypełniła się wola Boża. Prośbę o miłosierdzie dla papieża Franciszka, o to, co będzie najlepsze dla jego duszy i to, co będzie najlepsze na chwałę Bożą. Niech się spełnia wola Boża. Sygnały, które otrzymujemy, są i niepokojące, ale z drugiej strony są to komunikaty, które podpowiadają, że papież, będący już w takim wieku, z takimi chorobami, oczekuje od nas modlitwy nienaiwnej. Tak, Panie Boże, jeżeli chcesz go uzdrowić, to go uzdrów, ale jeżeli zbliża się do końca swojego ziemskiego życia, niech się wypełnia wola Twoja. Prosimy Ciebie o miłosierdzie dla niego, kiedy on spotka się z Tobą po drugiej stronie. Usłyszałem takie modlitwy w niejednym domu, kiedy najbliżsi, patrząc na osobę ukochaną, w zasadzie tymi modlitwami o Bożą śmierć prosili Pana Boga, żeby już przerwał to cierpienie tego człowieka, żeby to przytrzymywanie na ziemi tej osoby nie spowodowało niepotrzebnego cierpienia, które nie przyniosłoby ostatecznie chwały Bożej. Jak ma być z papieżem Franciszkiem? Ja tego nie wiem. Ale modlę się w tych dniach, słuchając różnych komunikatów, o Bożą wolę. Niech się stanie według Twojej woli, na Bożą chwałę. A jeżeli, Panie, zabierzesz go z tego świata, spojrzyj na niego swoim miłosierdziem.
Noc spokojną jemu daj i śmierć szczęśliwą, jak to w każdej komplecie mówimy, myśląc nie tylko o sobie. Podobno Łazarz nigdy się już nie uśmiechnął, kiedy wyszedł z grobu, wskrzeszony przez swojego przyjaciela. Podobno. Głęboka myśl jest w tej tradycyjnej myśli. Coś w tym jest. Ostatecznie nasz cel jest po drugiej stronie tego świata. Oby po stronie wiecznego życia, czego wszystkim słuchającym tej audycji życzę. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty, o wypełnienie się woli Bożej wobec papieża Franciszka. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.